Dzień dobry, dzień dobry. Pobudka. 4:01. Wstałem o 4:00. Tak. Prysznic. Może kawka i już sobie sobie <laughs> się budzimy. Dzień dobry ponownie. Pan się przygotowuje do sprzedaży. A ja się przygotowywałem, czy to może nie przygotowywałem, tylko gwoli wytłumaczenia, bo wstałem, jak widzicie, wcześniej. No tam usiadłem oczywiście, wiadomo, prysznic. Usiadłem, odpisałem na komentarze. No i tam poprzeglądałem internet, takie różne zajęcia, że tak powiem, rutynowe z każdego poranka. A nastawiłem sobie zegarek na 4:00, bo chciałem gdzieś jechać. Ale organizm powiedział nie. No i tak mówię, dobra, zamknę oczy na 10 minut. No i zamknąłem na trochę więcej niż 10 minut. Czy tam zamknęły mi się? No pewnie co niektórzy to by... No ale dobra, już bez insynuacji tutaj. Zresztą to nie insynuacje, tylko komentarz do komentarzy. Także troszkę później wyszedłem. No i przyjechałem motorkiem do Siny. Sina śpi. No także nie wiem, albo tyle potrzebuję snu też. No albo faktycznie coś tam nie tego. A ja lecę, no lecę pochodzić. Mówię, ten swój ten. Jak będę na cichszej ulicy, to coś tam dopowiem więcej, bo to mi te pryki jeżdżą cały czas. To zaraz mnie, zobaczcie, to już nie ma żartów. No kuźwa na centymetry. <laughs> Jezu. No dobrze, bo myślę, że to ważne. Zobaczcie, tutaj też te kable zrywają. Czyli jakaś jest modernizacja, restrukturyzacja i wszystkie ten się coś robi. No to dobrze akurat. To dobrze, dobra, ja muszę zasuwać tutaj, bo tu się nie da. Słuchajcie, hello Suzej. To mi pan wytłumaczył? No, ja tu się <laughs> kasku tylko mi brakuje.
Tylko mi kasku brakuje, że te kable... Poczekajcie, bo to tu. Dobra. Muszę odejść na chwilę, ale nie chcę w tym słońcu chodzić cholernym. Poczekajcie, bo kamerka mnie nie chce słuchać. Dobra, posłuchała. Bo te kable, które... Ja się pytam, czy jakieś nowe założą takie, nie wiem, no tam coś tam. On mówi, nie, wszystko będzie w ziemi teraz. Czyli pod ziemią, no. No, to duże zmiany. Ale to mi właśnie kable ucinają, nie wiem, czy to, z czym to jest, bo żeby mi... Zobaczcie, to pokażę jeszcze, bo naprawdę to już się robiło za gęsto. Czyli jakby przeszli jakieś światłowody, też się na tym do końca nie znam, ale... No będzie no, estetyczniej na pewno. Może trochę więcej roboty, jak się coś gdzieś zepsuje, tylko nie wiadomo gdzie, ale no pewnie już teraz jest technologia taka, że tam czujniki są w którym miejscu, gdzie, ale tutaj faktycznie to wygląda, no obrosło kablami. Dobra, idę, bo jeszcze mnie pomyślą, że ja tu też pracuję i mi zaraz łopatę jakąś dadzą. Tylko nie wiem, czy tędy przejdę, może jak się wkręcę jakoś, to przejdę, no. No to mam prostą drogę do tego miejsca, gdzie chcę iść, no. A zobacz, ile tego jest, nie? No dobra, to chwilę jeszcze poczekam. No to też ja z panem też tak porozmawiałem sobie trochę na migi, trochę na... No ale mówi, że pod ziemią, pokazał paluszkiem. Także no dobrze, no to jeszcze raz powtarzam, że to będzie dużo estetyczniej wyglądało miasto wtedy. Ktoś znalazł Jakubasową drabinę, widzę. O, już. Znaczy, nikt nie znalazł, tylko ja wypożyczyłem za pieniądze. Jeszcze tak chciałem powiedzieć, bo to jakieś telefoniczne te kable są, czy tam internetowe, bo w domie <laughs> bez bojaźni w oczach, bym powiedział, więc tam nic chyba prądu nie ma w środku, no. O, zobaczcie jak tam ciach, ciach, ciach. No, czyli się dzieje. Dzieje się sporo. Ja tak sobie stoję i czekam troszkę. No ze względu na to, żeby to wreszcie opadło, znaczy panowie poucinali, ale teraz robię panoramę racławicką, bo <laughs> chciałem pokazać, zaraz skomentuję.
Chciałem pokazać właśnie, że tu dwóch tnie. No tam jeden drabinkę trzyma, drugi nie, trzeci niesie, czy tam czwarty. <laughs> No a reszta tak jak ja, no. Inżynierowie. <laughs> Czyli tak jak wszędzie. <laughs> Czyli jak wszędzie. Ile razy ja słyszałem tam od ludzi, których poznałem, ja tam mam robotę, nic nie robię, jak szef przyjdzie, to tam <laughs> ręką tam machnę w jedną, w drugą i ten. No tak się tak ludzie chwalą, no to tak jest trochę czasami chyba. Chyba, no. <laughs> Ale tutaj ewidentnie stoi, no dobre 40 osób, no w koło. O dobra, nie... Dobra, ucięli to. I to uważam, że bardzo fajnie. Bo to wyglądało już jakoś... No czyli co, jak będzie drożej, bo będzie drożej. Ktoś mi tam trąbi, ale przecież tu mam bramkę za sobą. Jak będzie drożej, no to co? No to znaczy, że Kambodżę chyba na to stać, że wreszcie się za to wzięli. A pokazywałem już wcześniej w którymś odcinku. Dobra, idę, bo tu tędy nie przejdę, a hałasują za mocno. O, tędy też nie przejdę, tu muszę iść. A pokazywałem we wcześniejszych odcinkach, teraz ten mi stanął, ja cię nie... <laughs> Jezu. <laughs> We wcześniejszych odcinkach, że w wielu miejscach już na mieście to się dzieje, więc no widocznie doszło do tego momentu, w którym Kambodżę na to stać i już, no. A, dzisiaj jeszcze oglądałem, ale to może na live. No dobra, jak już zacząłem, że Volkswagen ma zostać przejęty, a przynajmniej dwie fabryki jakieś największe przez firmy chińskie. No to wam powiem, że to był dzisiaj news. No tak właśnie z rana jak przeglądałem. No ale co, jednak mówię, muszę jednak zamknąć oko na chwilę. No i zamknąłem. Jeszcze raz się powtarzam, że na dłużej, ale no to zrobić, no. A już teraz... A, jeszcze bardzo ważna informacja. Live dzisiaj z Adamem na kanale Raport z Akcji. Także muszę podkreślić to jakąś czerwoną kreską. Live ze mną i z Adamem z raportu z akcji na kanale Raport z Akcji. Dzisiaj, no myślę, że 17.
I tak powinno być. No, jeżeli będzie mała obsłówka, to wybaczcie, ale myślę, że nie. No i to tyle na razie. Lecę. Jeszcze tylko chciałem dodać, że na live, no pewnie Adam, mam nadzieję, przygotował jakieś niespodzianki. No i ja też mam przygotowane niespodzianki, więc <laughs> powinno być ciekawie. Zapraszam serdecznie. Kanał Raport z akcji. Godzina 17 plus minus. Ale trzymajmy się tej godziny. No i tyle. Ja się staram też unikać słońca, ale widzę, że wszyscy starają się o to samo, więc strona zacieniowana jest zajęta. Czekajcie, tu jeszcze mnie nie było. No bo tu mam trochę cienia, idę tutaj. Nie, a to jakaś bramka. Dobra, to idę tutaj już, żeby się gdzieś nie wpitolić jak zwykle. No. A jeszcze jak już tak sobie idę, no to się gadułą zrobiłem, więc pogadam. No, podpowiadam na niektóre komentarze, które mi tam w głowie zapadły. To są komentarze na przykład, że ktoś ma wrażenie, że ja wstaję rano, kręcę odcinek, składam i cały dzień wolny. No nie wygląda to tak. Ja wiem, że nie przekonam pewnie tego, kto się nie chce przekonać, ale to nie jest aż takie proste. Po drugie, ten, kto mnie ogląda dość regularnie, <clears throat> czy tam regularnie, to no ja staram się to jakoś parę dni pochodzę, powiedzmy, ale potem gdzieś wyjeżdżam. Potem znowu wyjeżdżam, bo jak znowu za dużo wyjeżdżam, jakieś świątynie pokazać, czy inne miejsca, no to znowu co niektórym się to jakoś nudzi. Ja to rozumiem, no bo ile można pod rząd świątyń obejrzeć, czy tam pod rząd marszów. Marsze są dla mnie, <laughs> przyznaję, ale monologi są dla was, więc o, jakaś wycieczka, może z Polski. Także, a ja właśnie idę, staram się chodzić po tej stronie, gdzie jest... Co oni tutaj tak podgradzali? Także monologi są dla was, drodzy widzowie. Kolejny komentarz był bardzo mądry.
Przy okazji, dlatego pewnie zapamiętałem, że Krzychu obejrzy swoje wcześniejsze filmy i zobaczysz, że tam coś, jak to było, że było lepiej. No nie, no to nie ma co przeglądać, bo ja mniej więcej pamiętam swoje wcześniejsze filmy. Wiadomo, jak się zaczyna, to po pierwsze ta popularność wzrasta, no bo coś nowego, ale jakbym, ja zresztą przejrzałem tam kilka, no to jakość, dźwięk i tak dalej, i tak dalej, no były dużo gorsze, więc... No i tutaj muszę powiedzieć wreszcie, no Kambodża, no to co, świątynie. <laughs> Piękne i bardzo je lubię oglądać, a szczególnie te właśnie takie bardzo stare. Jeśli chodzi o Phnom Penh, no to nie ma za dużo tutaj, no mówię, starałem się <laughs> jakiejś galerii poszukać i innych rzeczy, no mało, no. No co, no pójdę do jakiegoś muzeum, czy na inne pola, które już i tak były obejrzane nie wiadomo ile razy, to kiedy jestem tutaj, wolę się spotkać na przykład ze znajomymi i tak dalej i wtedy zrobić jakiś odcinek, a jak nie, to pochodzić, to i wyjazdy, no tylko muszę to, a przynajmniej tak mi się wydaje, no może jestem w błędzie. To wystarczy napisać, no ja jakąś staram się średnią wybrać. Czekajcie, teraz muszę uważać, żeby mnie, bo mnie bachną. Kurczę, i wychodzę na samo słońce teraz. No, także tak to wygląda, że Phnom Penh wbrew pozorom jest duże, ale <clears throat> i dlatego się staram chodzić gdzieś po tych różnych dziurkach tak zwanych przeze mnie, czyli tych małych uliczkach, żeby pokazać, jak prawdziwi ludzie tu żyją, prawdziwi Khmerzy. Nie na zachodni styl, tylko po swojemu, bo no, ja uważam przynajmniej, że to jest ciekawe. <clears throat> No to się chyba wygadałem. A nie, jeszcze był jakiś komentarz. A nie, to było to Statkowa napisała, ale mniej więcej to samo, już odpowiedziałem, którą bardzo pozdrawiam serdecznie. Że tak powiem, znamy się od samego początku. Tam napisała, ale to podobne, że gdzieś tam spada oglądalność przez to, że nudne są filmy, no ale to są daily, no.
To jest to, co się dzieje. No wcześniej, jak było bistro, to się działo troszkę więcej, wiadomo. No teraz jestem przynajmniej chwilowo u Michała, więc sobie wymyśliłem ten Wietnam, żeby troszkę jakiejś dynamiki wprowadzić do filmów. A to nie tylko Wietnam, tylko inne kraje, czemu nie? O, zobaczcie, już tu. <laughs> Tutaj też jakiś inżynier coś tam robi. Tylko ten wygląda na tego, co zakłada kable. A jutro mają być zdjęte. No tak, zakładają, o Jezu. Dobra, nie, bez komentarza. No, także tak to wygląda, że no bo co więcej można. No staram się wyszukiwać. Tutaj jest fajny taki do pospacerowania sobie, ale tylko jakimś wieczorem. No na przykład właśnie jakbym nie przymknął oka dzisiaj, to może tu bym pospacerował, ale nie, tak naprawdę chciałem jechać gdzieś. Nie chcę spoilerować, więc nie chcę mówić, ale fajne miejsce według mnie. No jutro pewnie nie pojadę, no bo jak po live'ie to nie pojadę. Kurczę, tu są jakieś w ogóle światła, czy trzeba się rzucać? <laughs> I żeby przejść. A w ogóle po co ja tam chcę przejść? No dobra, przejdę. <laughs> Dobrze, to tak to wygląda, że trzeba <laughs> zrobić troszkę biegu. No i wierzcie mi, podejrzewam, że nie tylko ja, podejrzewam, że wielu youtuberów ma ten sam problem. <laughs> YouTuberów, zobaczcie, co ja mówię. Znaczy, słuchajcie, co ja mówię. No, że po pewnym czasie, jak są w jednym miejscu, to się robi no gęsto, no. No mówię, jestem tutaj, tego jeszcze nie pokazywałem, ale to wszyscy znają i kochają. Dobra, lecę. Lecę zobaczyć coś, co mi przyszło do głowy. Zobaczcie, singapurskie lody. A ostatnio gadaliśmy o tych śnieżkach, co tak były w wafelkach, ale tu są w chlebie. Znaczy w kanapce. No takich rzeczy to nie widziałem. W kanapkę z frytkami to widziałem, ale takich rzeczy to nie. Dobra, idę. No idę, no. A jeszcze mi się przypomniał jeden komentarz. No, wybaczcie, że no mniej więcej pamiętam, ale dobra, nieważne. Chodzi o życie nocne. No raz zrobiłem odcinek i najsłabszy odcinek chyba od początku kanału wyszedł. Więc no spróbuję jeszcze. Wierzcie mi, że o tym myślałem, rozmawiałem nawet i tak dalej, i tak dalej. I będzie.
Taka seria odcinków właśnie nocnych. Będzie fajnie, no. Postaram się, żeby było fajnie. Było w moim stylu oczywiście. I będzie seria. Także będzie seria odcinków z wieczora, czy tam później nocy. Oczywiście też będą te poranki. Tylko no, dzisiaj wyszło jak wyszło. No niestety, organizm powiedział, ej, starczy i już. Także co do tego komentarza, to jeszcze chwilkę cierpliwości i takie coś będzie u mnie na kanale. Oczywiście przeplatane, no bo też nie zrobię, że cały tydzień tylko nocą. Staram się to jakoś właśnie urozmaicać. No i żeby też samemu mnie się nie zaczęło nudzić, no. Chociaż co do Phnom Penh zaczyna się nudzić. Ja sobie zrobiłem małe kółeczko. No co, udaje się w kierunku Siny, potem jeszcze zakupy, dokupię tam coś, żeby nie było jęków na live, że mało. A, no i jeszcze raz przypominam, live jest o godzinie 17 lub odrobinkę później, ale raczej będzie o 17 czasu polskiego oczywiście, na kanale Raport z akcji. No to za tą reklamę to powinienem do końca życia LB robić. Ale widok ładny. Ładnie trawka przycięta tutaj, zadbane. Zraszacze, budynki, budynki, budynki i wszystko. Tylko że patelnia, no. Tylko że patelnia. Parę drzewek by się przydało. No dobra, teraz jestem w nową uliczkę, chciałem wejść. Nie wejdę, bo panowie inżynierowie też to... No nic, no to idę w drugą, no. Jezu. Ale tutaj widzę na pace, że jedni kable zdejmują, a drudzy zakładają. No, no w sobie tak powinno być, zazębianie się, nie? Co do tego live'a jeszcze, to jak... To nie znaczy, że jak będzie u Adama, to nie będzie akcji. No właśnie, nazwa zobowiązuje, a ja jeszcze raz powtarzam, że też przygotowałem niespodzianki. No ja już wracam z powrotem powolutku, w sensie tam do Win.
A zobaczcie, i znowu w kolejnym, czyli jest akcja zorganizowana, dobra. No wiem, dzisiaj tak trochę o kablach <laughs> odcinek, a nie tylko, i na komentarzu było, i na coś tam. I będzie live'ik też, więc będzie się działo. Ale jeszcze mi coś przyszło do głowy i tak stanąłem, bo cienia troszkę. Jeżeli to nie obetną, to co, to te wszystkie internety w domach nie będą działać przez jakiś czas? To chyba tak, no. Nie wiem. <laughs> Ale dobre pytanie chyba, no nie wiem. Jak ktoś się domyśla, o co chodzi, to <laughs> proszę o pomoc. No, panowie kopią, więc może to jakoś szybko pójdzie. No w każdym razie, jak utną komuś kabel, no to przestanie działać to, co po tym kablu idzie. No, logiczne. Dobra, lecę. <laughs> Myślenia za dużo. No ja już jestem u Siny, ale Sina się bardzo źle czuje. Dzień dobry, Sina. So where are we going now? Hospital. Musimy jechać do szpitala. Nie ma już, nie ma, że tak powiem, wyjścia, także pan nas tutaj będzie wiózł. No i co? Żegnam w tym odcinku, bo to już no będzie na potem, bo to pewnie długo będzie trwało. Sina, see you w nowym odcinku. Do zobaczenia w nowym odcinku. Do widzenia, do jutra. No dobrze, ja jestem przed szpitalem z Siną. No tam takim szpitalem, no szpitalem w sumie, tylko takim nie jakimś molochem, tylko szpitalem. No. Podobno okej. Ja jestem na zewnątrz, tam niech Sina się dowie co i jak. No i co, i będziemy kończyć ten odcinek, jak to już było w ujęciu wcześniejszym. Ja tego chciałem tak pozdrowić, zaprosić na live, podziękować oczywiście za wsparcie, lajki, suby i tak dalej. I to wszystko, bo dzięki temu kanał wzrasta. <laughs> No i co? I do następnego odcinka, który się zacznie no, za chwilę, no. Więc żeby nie było... No ale będzie, że tak powiem, no kontynuacja tego, co się dzieje. No zobaczymy. Mam nadzieję, że no, będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie. Pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.